Witamy bardzo serdecznie, z tej strony Chicken Polskie Oslo. Jesteśmy dzisiaj w Drammen, w restauracji, w polskiej restauracji La Familia. Jest z nami Tomek. Witaj, Tomku.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Tak, działacie od niedawna, bo około miesiąca, dobrze pamiętam?
Tak, dokładnie. Otworzyliśmy półtorej miesiąca temu restaurację polską, aby zjednoczyć Polaków tak naprawdę i pokazać Norwegom, e, jakie mamy polskie jedzenie, bo niektórzy Norwedzy jak jeżdżą do nas do Polski i wracają, tęsknią za tym jedzeniem, więc chcieliśmy troszkę w Norwegii zrobić takie, pokazać im, jakie, jakie jedzenie naprawdę mamy tradycyjne.
Mhm. Mhm. Czyli można u Was tylko polską kuchnię dostać, czy Wasze menu jest zróżnicowane, że i norweska, i polska, każdy znajdzie coś dla siebie, czy typowo się na...
Tak, dokładnie. Każdy znajdzie coś dla siebie, bo mamy polską kuchnię, mamy troszkę norweską kuchnię i mamy też włoską kuchnię, czyli jeśli chodzi o pizzę, mamy typowo włoskie produkty, robimy y, włoską pizzę.
Mhm, czyli trafiacie ogólnie w każde gusta stare.
Dokładnie. Staramy się tak, staramy się trafiać w każdy gusta, tak.
Tutaj bardzo fajny pomysł słyszałem, e, że zrobiliście, wyszliście krok dalej, jeśli chodzi o taki research z klientami, że już nie pytania na Facebooku czy w internecie, co by ludzie chcieli, tylko e, no, powysyłali, powy, powysyłaliście listy do okolicznych mieszkańców. Opowiedz o tym. To...
Tak, no właśnie wpadliśmy na taki pomysł, żeby tutaj, bo e, wcześniej tutaj jak były wyścigi konne, bo to jest stare trawbane, gamle trawbane, to jest tak zwane.
Mhm.
Tutaj nawet widać, e, nie wiem, czy będzie tutaj widać, ale mamy tak, e, mamy czempiona, e, który zdobywał tutaj mistrzostwo, on był w ogóle najlepszy w Norwegii i też e, na świecie.
Widać, tak.
E, I tym bardziej, że to rysował Polak. Do tej pory szukamy wykonawcy tego, nie możemy znaleźć wykonawcy.
A?
Albo to była Polka, albo to był Polak, ale jesteśmy sto procent pewni, że, że e, to był Polak. Szukamy dalej wykonawcy tego rysunku, ale to jest oryginalne i chcemy też troszkę nawiązać do tego miejsca.
Mhm. Mhm.
E, I tak, wcześniej to były, były wyścigi konne. Od trzech lat nie ma tu nic, tu się nic nie dzieje w ogóle, dlatego nasi sąsiedzi przychodząc tutaj, z-, widząc, co się dzieje, e, że coś tutaj powstaje i tak dalej, są bardzo wdzięczni.
Mhm.
Dlatego wyszliśmy o krok do nich do przodu, aby po prostu mm, z-, e, zobaczyć, co oni czują, co oni też potrzebują. No i tak jest nasze.
Ale rewelacyjna inicjatywa, no bo jeśli już lokal wychodzi do klienta z czymś takim, że wysyła do niego list, no to już jest coś więcej.
Mhm.
Ja bym się poczuł bardzo fajnie na, na miejscu właśnie, gdybym był mieszkańcem i dostał od Was, że liczycie się z moim zdaniem i chcecie zrobić coś po, pode mnie.
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie, tak.
E, bardzo dobry krok po, i posunięcie. Pierwszy raz się spotkałem z czymś takim, naprawdę e, bomba. Wyścigów konnych tutaj już dzisiaj nie ma, tak? Został sam tor. E, Chcecie, chce-, mówię, że chcecie, chcecie nawiązać do tych wyścigów, że było, czy będziecie ten lokal robić, jeśli chodzi o design, to jakoś związany z, z wyścigami? Jak to wygląda?
Tak, jeśli chodzi o przyszłościowo, tak. Na razie zbieramy informacje tutaj i od sąsiadów, i ludzi, którzy byli związani tutaj z Travbane, aby zobaczyć, e, tak naprawdę, co oni też potrzebują i troszkę będziemy zmieniać lokal, ale wszystko krok po kroku. Najpierw chcemy właśnie, e, zobaczyć, e, jakie są potrzeby naszych sąsiadów i ludzi, którzy, e, wcześniej tutaj byli, którzy tutaj naprawdę byli oddani całym sercem, swoim całym, całe życie tak naprawdę.
Mhm.
Niektórzy goście do nas tutaj, sąsiedzi przychodzą i mówili, że oni by tu, byli tu oddani całym sercem.
Mhm.
Więc też chcemy delikatnie do tego nawiązać, troszkę historii, bo naszym zdaniem uważam, że no, bardzo dużo ludzi to docenia.
Tak, yy, szczególnie starszych ludzi, którzy pamiętają, jak tutaj było, no to jest taki trochę powrót do przeszłości dla nich, jeśli zrobicie to w tym kierunku i na pewno to docenią.
Dokładnie. Tak, tak, tak. Tak, dlatego tu jest właśnie i oryginalny obraz z naszym czempionem, e, też jest oryginalny kask, w którym on startował, więc no tak.
Mhm.
<laughs>
Nie no, super. Dzisiaj będzie tutaj pierwsza organizowana przez Was impreza.
Tak.
Polska impreza.
Dokładnie.
Imp-, impreza pod tytułem Poznajmy się, tak?
<laughs> Tak.
Eee, jak to będzie wyglądać? Powiedz.
Tak, e, zorganizowaliśmy taką imprezę przede wszystkim dlatego, żeby jednak troszkę zjednoczyć naszych Polaków, e, bo mm, otworzyliśmy polską restaurację, choć mamy więcej e, gości norweskich.
Mhm.
Jesteśmy bardzo w szoku, e, ale bardzo fajnie to też świadczy o tym, że możemy chociaż w tym małym mieście Drammen pokazać troszkę tą Polonię, jak my to wszystko robimy, jak my się bawimy i tak dalej. E, dlatego chcieliśmy to pokazać. No i będziemy działać dalej. Zobaczymy.
Super. Na wstępie, na wstępie jak przyszedłem, dostałem żurek.
Dziś... Mhm.
Eee, nie wiedziałem, myślałem, że spodzie-, spodziewałem się zwykłego żurku, ale to było coś niesamowitego. Eee, naprawdę pyszna polska kiełbasa. Zrobiłem wywiad tutaj <laughs> środowiskowy i kieł-, ta kiełbasa jest robiona przez polskich rzeźników, e, tutaj lokalnych, którzy robią to tak jak trzeba, bo ci, którzy wie-, mieszkają w Norwegii, wiedzą, że tutaj polskiej kiełbasy to raczej nie uświadczy się, a wy to macie.
Tak. No i tego brakuje przede wszystkim, tak? Tak, tak.
Także naprawdę pyszny polski żur można tutaj zjeść i na pewno inne potrawy. Co dzisiaj będziecie serwować oprócz żuru?
E, Dzisiaj tak, tak jak e, właśnie wspomniałeś, e, o dziewiętnastej, o osiemnastej schodzą się goście, o dziewiętnastej mamy żurek, e, później o dwudziestej e, mamy karkówkę lub kiełbasę, bo mieli po prostu do wyboru.
Mhm.
Wszystko będzie z grilla, właśnie jest nasz wspaniały kucharz na zewnątrz, teraz nam grilluje wszystko.
Tak.
E, Później o dwudziestej drugiej trzydzieści będą krokiety z barszczem czerwonym, typowo po naszym polsku, tak, tak jak, tak jak się bawimy, to jest takie, poznajmy się w takim stylu weselnym troszkę, żeby każdy usiadł przy jednym stole i się pobawił.
Mhm.
Druga sala jest od tego, aby tam się pobawić, tutaj można zjeść w spokoju, porozmawiać się, troszkę siebie poznać, bo też wychodzimy z założenia, I słyszymy od naszych gości, że niektórzy Polacy są sami tutaj, nie mają ani znajomych, ani nie mają rodziny i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak.
Czują się troszkę może, czują się troszkę, czują...
Cześć, Mateusz.
A, cześć Tomek. E, Czują się może troszkę osamotnieni, dlatego chcieliśmy stworzyć coś też dla nas dodatkowo, żebyśmy się zjednoczyli tutaj, nie?
Mhm.
I chcemy pokazać też Norwegom, narodowości, że jednak potrafimy to zrobić i robimy to wspaniale.
Tak, dokładnie. Sam jestem prowodyrem niejednej akcji, która ma tutaj na celu e, integrację Polonii w Norwegii, więc wiem, jak ludziom tego potrzeba i sam pamiętam, jak przyjechałem do Norwegii, jak ciężki był pierwszy rok, kiedy nie miałem znajomych i nie było okazji, żeby się, żeby poznać.
Tak. Tak. Dokładnie. Więc chcemy pomóc nie tylko jedzeniem, ale też będziemy jednoczyć. No mówię, dopiero mamy otwarte półtorej miesiąca i tak mamy super odzew.
Mhm.
Jest to coś, coś wspaniałego, co nas spotkało. Ja się nie spodziewałem tego, że jak otworzymy, to będzie takie mega zainteresowanie, że to a w Drammen, dlaczego nie w Oslo, że w Oslo było, tu i tak dalej, więc to jest takie coś, no ja się czuję wspaniale z tym, że mogę coś zrobić dla, dla Polaków, też dla siebie, bo spełniam swoje marzenia tym samym.
Mhm.
No, później tak samo mm, też będzie...
E, Pozwól, że ci przerwę, bo ja widzę, tak patrzę na ciebie, ty aż kipisz tą pozytywną energię.
Okej. Dokładnie, tak, tak, tak.
E, Naprawdę widać, że ty chcesz to zrobić dla tych ludzi, że wkładasz w to całe serducho.
<laughs> Tak. To też było moje marzenie, tak? Więc e, <laughs>
E, Także to jest naprawdę właściwy człowiek na właściwym miejscu. Takich ludzi nam tutaj trzeba. Super, że otworzyłeś tą, e, tą, tą re- restaurację i, i że po prostu tyle tej pozytywnej energii i całego siebie.
choć miejsca szukałem półtorej roku.
Aż tak ciężko było?
Tak, tak. Dopiero znalazłem odpowiednie miejsce tutaj, bo duży parking, można robić tu i wesela, urodziny robimy i tak dalej.
Właśnie, macie to, czego brakuje i często no, chcę iść do jakiejś restauracji gdzieś w mieście, w centrum, nie ma tego parkingu, no nieraz rezygnuję, bo jest ciężko, tak?
Tak. Dokładnie.
Wy macie tutaj wielki atut, bo naprawdę macie ogromny parking i zawsze się znajdzie miejsce, także myślę, że z lokalem bardzo fajnie tutaj trafiliście pod tym względem i, i no wystrój też jest piękny, tak? I, i ben...
Jest tak domowo zrobione, typowo, tak? Dzisiaj akurat trafiłeś na, na tą imprezę, poznajmy się, więc to jest tak bardziej ułożone, no ekstra, żebym tak, że tak powiem, bardziej ekstra, bardziej ekskluzywnie, żeby nasi goście jednak się poczuli, że przychodzą tutaj i czują się też wspaniale, tak?
Mhm.
Dosyć, że jest rodzinna atmosfera, to tym bardziej mogą się poczuć przez wystrój i przez nasze jedzenie, że są docenieni, bo chcemy każdego klienta dosłownie docenić, każdego po kolei, tak?
No i o to chodzi właśnie. Klient, który poczuje się doceniony, ten klient wróci i widzę, że ty jesteś tego doskonale świadomy, a jesteś tego świadomy, ponieważ jesteś barmanem również, tak?
Mhm. Dokładnie. Tak, akurat tak, akurat tak. Z zawodu jestem barmanem, e, zajmuję się barem już szesnaście lat. E, W sumie, że tak powiem, no w sumie jestem jedyny w Norwegii, który robi pokazy Flame i Fire Show.
Mhm.
No, pokazy ognia na barze i plujemy ogniem, drinki e, ogniowe, tak.
Czyli, y, ale, tak, ale aha.
No dzisiaj akurat będzie się to działo, ale o dwudziestej trzeciej.
Mhm.
E, tak, to też jest jako atrakcja dzisiaj, dlatego też, też było więcej chętnych, bo no tego nie widzieli nigdy, nie?
Super.
Tylko w telewizji, to co goście dzwonili do nas, mówili, że tylko widzieli w telewizji, nigdy na żywo, więc też, też, też chcą przyjść i zobaczyć dosyć, że nasze jedzonko.
Mhm. Super. I to się odbywa tutaj w środku?
Tak, na, na, na drugiej sali, na drugiej sali, tam gdzie, gdzie będą, gdzie będą tańce i o dwudziestej trzeciej będzie pokaz też e, barmański e, w, e, Fire i Flame Show.
Rewelacja. Mhm. Nie, no to rewelacja. Y, Tutaj przygotowaliście wieczór pełen atrakcji dla naszej Polonii.
Tak, będą też zabawy w trakcie, także to...
Jak z frekwencją na dzisiaj?
Że dzisiejsza mamy full booked, e, też mieliśmy więcej osób chętnych, ale no nie chcemy upychać wszystkich naraz, chcemy zrobić to kameralnie.
Tak, na dzisiejszą. Mhm.
Jeśli, jeśli dzisiaj e, nasi goście będą zadowoleni, e, powiem, z tej imprezy, którą organizujemy dla nich event, tak?
Mhm. Mhm.
Będziemy robić to co dwa tygodnie i będziemy to powtarzać, więc nie chcieliśmy za dużo ludzi po prostu, żeby to kameralnie, żeby każdy się czuł, miał swoje miejsce, żeby się czuł dobrze u nas w restauracji.
Rewelacja, ale pie... Tak. Żeby nie była tak zwana sardynkowa impreza.
Dokładnie tak, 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 tak.
<laughs> E, ale to super.
<laughs>
Pierwsza impreza i można powiedzieć już e, na starcie sukces, no bo macie full e, e, ludzi. Ja myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Oczywiście pokażemy to, e, pokażemy tutaj na tą imprezę, jak ludzie będą się schodzić i, i, i te dania. E, jeśli nam pozwolisz, to na, na kuchnię też byśmy chcieli zajrzeć.
Super, oczywiście. Oczywiście.
E, pokazać troszeczkę od zaplecza, jak, jak działa kuchnia.
<laughs>
Co ja mogę więcej powiedzieć? No, po prostu tutaj trzeba, najlepiej trzeba przyjść, spróbować, zobaczyć, e, <laughs> poznać Tomka.
Zapraszam serdecznie. Mamy też e, naprawdę, jeśli chodzi o kuchnię, mam wspaniałych ludzi na kuchni.
No,
E, to są takie osoby, które wkładają całe serce w to wszystko, nie tylko swoje ręce do pracy, ale też wkładają całe serce, więc e, zapraszam. <laughs> Przekonacie się sami.
czyli tak, jeszcze gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? La Familia, Drammen, adres.
Tak, to jest Buskerudveien dwieście, e, dwieście, Buskerudveien dwieście. Jeśli e, ktoś miałby prom-, problem z dojazdem, może sobie wpisać e, Gamle Travbane.
Mhm.
To od razu Google pokaże, ale jak wpiszę w Google La Familia Drammen, od razu też automatycznie wy-, wyskakuje adres, więc...
Aha.
Mm,
Tutaj wjeżdżając na teren, bo to jest teren dawnych wyścigów, nie miałem żadnego problemu ze znalezieniem, są wielkie szyldy i, i nie ma y, żadnego z tym problemu. No nic no, chyba już wszystko wiemy na razie, e, także czekamy na przyjście pierwszych y, gości na dzisiejszą e, imprezę. Dziękuję Ci bardzo, Tomku, za rozmowę.
ja również dziękuję, dziękuję, bardzo mi było miło, także
Mi również. No i co? Zaczynamy. <laughs> Trzymajcie się.
dzięki, do zobaczenia, cześć!
Bang! <laughs>